Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z C S A, z nowego konta tego, co jest do testowania, jaką rangę dostanę na skrzydłówce i zaczynamy w sumie na mapie Guard, czyli no jednej w sumie z nowszych map na C S ie. I w sumie tak <laughs> w trójkę stoimy i patrzymy na tego C T K akurat. Jestem ciekawy w ogóle, jak wyjdzie mecz. Oczywiście G L H F. Powodzenia. Może wygramy, może nie. Zobaczymy. No to pierwsza pistoletówka oczywiście. Ja pójdę dołem, dworem. Akurat miejscówek kompletnie nie znam na tej mapie, bo jednak nie gram tej mapy zbyt często. Za karem. Oberwał. Back, back. Ajajaj. Tego bym się nie spodziewał, dobra. Skrócił. W sumie trochę źle zrobiłem. Ajaj, skrócił, dobra. Taki mak, P M ik. Dziwnie zagrał, bym powiedział. Że kałacha. No może, dobra. Ja wolę P M A jak tak wcześniej, na taką rundę. No typie, nie gin tak szybko. No! O co chodzi? Co on wali takie heady? Jakieś on ma aima? O co biega? Ale teraz tak naprawdę się zastanawiam, co on tak wali heady te? No w sumie ja byłem bardzo blisko, nie wiem, jak tam wyglądało, ale to jest dziwne aż. Bo jak znowu trafię na jakiegoś cheatera, to będzie naprawdę niefajnie. No! Co to ma być? Co to ma być za head? Co to ma być? <laughs> Proszę, co to ma być? Ja nie wiem, czy jakieś mam niefarta, że dosłownie dostaję takie heady? Albo to bardziej pod cheatera, nie wiem.
Uh, go there, go there.
Co? Nie, nie wiem, co on powiedział akurat, bo w sumie nie wiem. Dobra, ja zraszuję z P dziewięćdziesiąt, jak typowo jakiś silver. Jak, jak zginę, to się... No, no, co on ma za heady? <laughs> Halo, co to jest? Nie, no ja nie wiem. Heady wali ostro. Nie wiem, czy ja po prostu nie wiem grać, czy typowo jakiś aim. No, ten mecz co, no, no kurde, ale naprawdę dziwne, że ja dostaję te heady lucky. Albo to jest jakaś... Nie. Tu jeszcze rank nie ma, więc się zastanawiam. Mój może mieć rangę. Ale tak, to jest się naprawdę zastanawiam. Bo to jest aż dziwne trochę, że dostaję takiego heada. Taki siup, headzik. No, albo dla mnie to jest bardzo dziwne. Nie wiem. Dobra, Galil, niech on weźmie. Ja se pójdę dołem. Jak znowu dostanę heada, to ja nie wiem. <laughs> To coś chyba... A, albo ja jestem bardzo słaby, albo oni coś... Pi <clears throat> Na razie nie pikuję. Poczekam, może skrócą. Bardziej skrócą, więc... U, A W P. No! A! To fajnie. To fajnie, że powiedział skąd. No fajnie, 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 fajnie. Ja nie wiem. Nie idzie mi coś. Kompletnie ten mecz chyba będzie przegrany typowo. W sumie chyba pie... pierwszy mecz typowo przegrany w tej serii. Ale aż za dziwne heady wali. No, dobra. Ten był wcelowany, to jest ok. No to jeszcze tutaj się nie czepiam, bo tutaj to było normalne. To jest typowo normalne. No i ten dobrze zagrał. Min. Albo to są wyższe po prostu rangi. Mi się wydaje już, że oni cheaty... Nie wiem, chyba mi się dawało po prostu. Digielek. Spróbuję z digielka. Z digielka spróbuję, może trochę zraszuję. No! A weź! Co? Ja nie wiem, <laughs> ale co, coś mi w ogóle nie idzie. <laughs> No, nie moja mapa, po prostu. Nie widzicie. Dobra, niech on plantuje.
Ale podwójnie skompować to jest słabo. Czy nie powinno się skopować dwukrotnie. Plecy. Czy górę. Plecy, dobrze. No, słyszeliście w ogóle te głowy? Ile on oberwał głów? On... No. Dla mnie... Battle. No to jest... Nie, dla mnie to jest kurde... Pcha. Nie, po tym meczu to jest naprawdę... Mi się wydaje, że to jest już cheater na sto procent. Więc nie wiem. Naprawdę, to nie jest, że przecież to było cztery głowy od razu pod rząd. Rozumiem, trafić w ciało, ale nie cztery razy pod rząd, cztery strzały i cztery głowy. Już przeskanował. Nie. Sorry, że włączyłem takie coś, ale ja jego typowo zgłaszam. Dla mnie to jest cheater. Celowanie celowanie i oszustwa. Ja typowo zgłaszam, to, to jest cheaterek dla mnie. On wie, gdzie ja zawsze pojawię się. I wali od razu kilka headów. Naraz. Więc to jest dziwne, on, on już zacznie strzelać, jak jeszcze ściana się nie skończy. Więc to jest naprawdę, dla mnie to jest cheater. Jak wy powiecie, że to jest po prostu dobry gracz, to nie wiem, będę się kłócił. Dla mnie to jest cheat, cheater jakiś. No i to jest niefajnie, że trafiłem na cheatera. Znowu. Już kolejny mecz na cheatera trafiać, to jest naprawdę do... Teraz to ja już nie wiem. Jak... Skąd on, jakim... No. Widzicie? Spinbot. Spinbota ma. Więc to jest G G. Więc ja wam po prostu przewinę tą, ten mecz, bo trochę bez sensu przyspieszę. Bo bez sensu oglądać, jak i tak przegram to, jak on ma spinbota. Typowo było widać. Więc przewinę wam ten, tą, tą całą mapkę i pójdziemy po prostu na kolejną mapkę. To fajny. Fajny hedzik. Bardzo fajny hedzik. No. Bez sensu.
Oj. Dobra, no to jesteśmy w kolejnym meczu, ale ja, ja wam chyba specjalnie jeszcze nawet yy, pokażę samą tą rozgrzewkę, jak strzelali do nas. I prawdopodobnie znowu trafiliśmy na cheateru, cheaterów. Przynajmniej ten czerwony mi się wydaje, że jest cheaterem. Typowo, bo coś trochę dziwnie strzelał. Więc jestem ciekawy. Ale skąd? Ale naprawdę, jeszcze ciekawe, skąd on mnie strzelił? Teraz jestem naprawdę w stu procentach ciekawy, skąd on, gdzie on mnie strzelił? Ja nie wiem, czy chyba ten szybki mm, dwa mecze będą z cheaterami, po prostu wam, jak będzie znowu kilka tak rund, się okaże, że jest typowo cheater. No, ale on, skąd on strzela? A stąd. No to dobra. Teraz to widziałem przynajmniej, skąd on strzelił. Ale ja już tak trochę, przepraszam, już mam trochę wkurzony jestem, że znowu trafiłem na cheatera, drugi raz pod rząd na tej, tej kolejnej mapie i znowu cheater. Gdy jakim prawem on wiedział, gdzie ja jestem? No, ale to jest dziwne. No dobra, to jest naprawdę trochę jakiś W H mi znowuż. O, ten dla mnie jest W H. Ja, ja, ja już od razu zgłaszam, sorry, że już znowu, ale to jest po rozgrzewce i teraz, po tym co on mi tak jakby wskoczył, że się nie wiadomo jak, jakim prawem.
Wiedział. Więc to jest prawdopodobnie znowu cheater. Jeszcze pójdę może kilka rund, zobaczę, jak będzie taki oczywisty haks. No to jest normalne. Ale... Nie, dobra. Wiecie co? Ja wam, ja wam to poprzewijam. Po prostu. No, to tym akcentem. Niestety znowu przegrałem. Jak widzieliście. Ewidentnie jakiś spinbot. I znowu. Mm, no niestety, to jest akurat już nie moja wina. Niestety chyba nowa mapa i dużo cheaterów. Dwie nowe mapy i dwóch nowych i cheaterzy. Więc ja wam dziękuję za ten odcinek. W sumie może trochę krótki, ale zapraszam na kolejne odcinki. Jak wam się spodoba, no to oczywiście zostawcie suba, lajka, no i wiecie co dalej. Więc elo!